Siemano, siemano, tutaj Zippy, Bracki, Bracki, Zippy, jeden organizm, a to jest High Life.
Yeah.
Trochę sobie ponawijamy na żywo, wiecie, o co chodzi. Ja.
Raz, dwa, trzy, yeah.
U, ale gnój, nie zdążyłem usiąść, kołda wleciała na stół. Ona mocne pięć, a ja takie trzy i pół. Chyba wyjebane, no bo robimy ten move, move.
Move, dół, góra, dół, góra, dół.
Dół, góra, dół, góra, dół. Dwie łapy pod sufit jak podwójny grany groove. Podłoga się sypie, no bo biała słów ze stół. Mm, dajcie mi mikrofon, no to rozjebiemy klub lub lub chatę, lub dziób, lub to co na fali, tektoniczny ruch. Chcę widzieć tsunami, co przełamie mur, ten co między nami eskaluje spór, a. U, ale gnój, słuchaj, no z mieście i jeździ na full, ten shit jest za free, więc bierz go na lub, to znaczy na pętlę, o. Jeden chujta, znowu burda, znowu lecimy, jakby nie było jutra, shot, shot, powtórka, mm, znowu ona marzy tylko o jej ustach, ale w głowie była pustka.
Chciałem coś zagadać, ale... Yeah, u, ale gnój, ona najebana, no i wchodzi na stół. Ty weź ją ogarnij, wchodzi na stół i tuką się szklanki.
W sumie chuj.
Ja kapitan Y B, polewaj rum, ja kapitan Matki, rzucam się w tłum.
A ja
Przed oczami mam shot jak Excalibur, potem ekran biały tak jak Malibu.
Malibu,
Ta, ale to ja to wiem, no bo wokół mnie same pojebusy. Mój ziomo nie spawacz, ale spawa, mój ziomo nie krawiec, ale jointa uszył. I pięciu Uberów pod klub podjeżdża. Tak po mieście się kręcę jak Vestax. Ty zamulasz to przestań, czuję ten groove, ale nie wiem jak reszta.
ta, przestań.
Ta, jak nic, polewaj te kole, bo Matiemu chce się pić. Wyjaśnimy spory, ale nie dajemy w pysk. A jak masz znajomych, to to lepiej dawaj cynk im.
A.
Da, jak nic, połówka na łeb, rano wylecz nasz clean ktoś. Zalał parkiet, się lepi mi kiks, ale spokojnie szukamy, czyja wina bez i, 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 okej.
Bez spin, yo.
To jest High Life, to jest Zippy, Bracki.
<laughs> Jeden organizm.
Premiera, premiera albumu dwudziestego czwartego stycznia, yo.
Hia, hia, hia.
Ludzie mówią za plecami dużo, kiedy ich spotykam, tracą głos, dają w długo już za długo, potem płacą za to zło. Jeden ziomal zerwał plakat mi na mieście, bo mu odmówiłem fita i się z fana zrobił hejter, ale wiem jak jest i pewnie bym się wkurwił, gdyby nie T H C.
Ale chuj z tym.
Ziomo dowiózł mi pakiet w tej pace jak D H L. Bijesz tamę z bratem, a w stadzie już nie ma chenia.
A, bo tu same lwy, ale raczej nie gryziemy. Mam pazur i styl, w łapie pakę pełną weny. Mówią Mati, leć z tym, to się trochę przewieziemy. A mówią, mówią, że podruba, ja i tak nie schodzę z ceny. Nie rusza mnie twój kit, ale mów mi. Na bit wrzucę i dodam nagłówki. Zmazali mi mural, co go spropsował pan Psiurski nawet. No i chyba bym się wkurwił, ale wiesz co palę.
Nie brak kulturki.
A ty się w języku gryź, chamie.
Plują jadem skurwysyny, chcą wybadać skandal. Skąd, z kim, syczy, syczy czarna mamba.
Skąd?
Kundle skaczą mi do gardła, ale trzymaj łańcuch, dopada karma, wiesz.
Mi do gardła. Plują jadem skurwysyny, chcą wybadać skandal. Skąd? Z kim? Syczy, syczy czarna mamba. Kundle skaczą mi do gardła, ale trzymaj ich łańcuch, dopada karma, yo!
Dopada karma, yo! To był High Life, Zippy i Bracki, czekajcie na projekcik, yo.